Okazuje się, że w Afryce każda powódź czy susza zwiększa niepewność żywnościową nawet o 20%.
Bo z jednej strony ekologia i ochrona środowiska, podejmowanie takich działań w ramach naszego gospodarstwa domowego to są oszczędności dla portfela, ale z drugiej strony skutki zmian klimatycznych powodują, że nasze codzienne wydatki, koszty, które ponosimy jako konsumenci, stale rosną. Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Wszystko, co chcielibyście wiedzieć o pieniądzach. Odcinku wyjątkowym, bo powstaje z okazji 15 urodzin naszego serwisu. Tak, internetowykantor.pl ma już 15 lat. A jak urodziny, to chcemy świętować. I w tym roku świętujemy pod hasłem internetowykantor.pl rozkwita na wiosnę. Bo to właśnie wiosną powstała nasza marka, a zielona kolorystyka serwisu idealnie nawiązuje do tej pory roku. I z okazji urodzin zorganizowaliśmy kilka akcji, które również wpisują się w te zielone motywy przewodnie. Między innymi kilka dni temu wspólnie z naszym zespołem sialiśmy łąkę kwietną i sadziliśmy drzewa we współpracy z fundacją One More Tree Foundation. A dzisiaj moją gościnią jest pani Milena Kowalska, wiceprezeska zarządu fundacji.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Ja nazywam się Agnieszka Nejman, jestem Communications Managerką serwisu internetowykantor.pl i będę miała możliwość poprowadzić tę rozmowę. A będziemy rozmawiać o bioróżnorodności, ochronie środowiska i ekologii. I myślę, że warto zacząć właśnie od tego, czym w ogóle jest ta bioróżnorodność i dlaczego powinna być dla nas tak istotna.
Bioróżnorodność to tak naprawdę różnorodność życia na naszej Ziemi. Jest to absolutnie kluczowe, dlatego że gwarantuje nam stabilność i odporność Ziemi, klimatu i tego, co dzieje się w naszym środowisku. Niestety coraz częściej jest niszczona poprzez z jednej strony zmiany klimatyczne, zanieczyszczone powietrze, coraz większe zużycie wody, więc to jest bardzo kluczowe, żebyśmy dbali o środowisko, dbali o tą bioróżnorodność, która jest nie tylko różnorodnością genetyczną, ale jest też różnorodnością środowiska, więc staramy się też czynić, działać w taki sposób, żeby tą bioróżnorodność odbudowywać. Każdy z nas ma swoją rolę w ramach bioróżnorodności na tej planecie, w tym środowisku. No i dlatego właśnie musimy o nią dbać i musimy ją starać się wspierać i odbudowywać. Taką ciekawostką, myślę, jest to, że w Polsce, jeśli chodzi o bioróżnorodność, w okresie komunizmu było na przykład bardzo dużo drzew iglastych, dlatego my też jako fundacja staramy się sadzić drzewa w sposób taki, który jest bioróżnorodny i wspiera też rozwój drzew liściastych, po to, żeby te gatunki były bardzo różne, bo każdy z nich, tak jak wspomniałam, ma swoją rolę.
Spotkałam się z takim stwierdzeniem, że prawdopodobnie jesteśmy ostatnim pokoleniem, które ma szansę częściowo chociaż odwrócić bądź przynajmniej wstrzymać szybko postępujące efekty skutków zmian klimatycznych. Ty w tym kierunku robisz bardzo wiele, chociażby działając prężnie w fundacji, ale też edukując z tego obszaru. Natomiast nie każdy od razu musi działać i poświęcać aż tak dużo czasu i energii, bo wydaje mi się, że każdy z nas może w zaciszu domowym, w ramach swojego gospodarstwa, nawet niewielkim nakładem czasu i energii zacząć robić coś, bądź może czegoś nie robić, co będzie wspierało właśnie ochronę środowiska i ekologię.
Absolutnie tak. Powiedziałabym, że to czasami brzmi jak banał, ale jest bardzo ważne, żebyśmy takie małe czynności wykonywali z myślą o środowisku, to znaczy segregowali śmieci. Jeśli możemy coś naprawić, to naprawić, a nie wyrzucić. Żebyśmy wspierali różne ruchy aktywistyczne, które działają w tym kierunku. Są na przykład tak zwane kawiarnie naprawcze, gdzie można pójść i naprawić jakiś sprzęt wspólnie z osobami, które mają w tym doświadczenie. Są różne ruchy upcyclingowe, czyli takie, które sprawiają, że to, co wydaje nam się odpadem, może zwiększyć swoją wartość i zwykła paleta może stać się meblem w naszym domu. Ważne jest to, żeby starać się ograniczać zużycie energii, bo to też jest dzisiaj problem i z jednej strony te ceny energii dotykają naszych portfeli, ale też niestety duże zużycie działa negatywnie na nasze środowisko. Ale są też takie ciekawostki, jak chociażby to, że używanie białej farby do malowania dachów powoduje, że to pochłaniane ciepło jest mniejsze, więc musimy w mniejszym stopniu klimatyzować te nasze przestrzenie, a więc też mamy mniejsze znowu zużycie energii. Ważne jest to, żeby po prostu myśleć o tym, co robimy na co dzień, gasić światło. Jeśli możemy wybrać sprzęt energooszczędny, to zdecydowanie zdecydować się na taki. Więc te małe ruchy, które brzmią banalnie, zmieniają świat.
Bardzo ciekawe jest to, o czym powiedziałaś, bo mam wrażenie, że starsze pokolenia bardziej były przyzwyczajone do tego, żeby coś zepsutego czy zniszczonego próbować naprawić, a tym młodszym jednak trochę łatwiej jest często coś nowego po prostu kupić. Ale mimo, że widzimy efekty skutków zmian klimatycznych praktycznie gołym okiem, to jednak część osób wciąż wydaje się być nieprzekonana, a nasz podcast jest o pieniądzach, więc może właśnie tych nieprzekonanych przekonają argumenty finansowe, bo ochrona środowiska, ekologia to też oszczędności dla naszego portfela.
Absolutnie tak. Po pierwsze, myślę, że ważne jest to, żeby kupować produkty lokalne, bo one też pozytywnie wpływają na tą redukcję zmian klimatu. Dlaczego? Dlatego, że nie wymagają importu złożonych procesów i też po prostu transportu, który generuje wiele dwutlenku węgla, więc na pewno warto jest wybrać produkty, które są tutaj regionalnie tworzone. One też zazwyczaj będą tańsze niż te, które mają duży narzut kosztów jednak stałych związanych z całą logistyką. Ale ważne jest też to, żeby podchodzić do zakupów w sposób racjonalny. Wiemy już też trochę z ekonomii, że człowiek jednak podejmuje decyzje niekoniecznie kierując się racjonalnymi wyborami, ale bardziej emocjonalnymi. Więc to jest istotne, żeby po prostu nie dawać się naciągnąć trochę na promocję, myśleć, może odczekać 24 godziny, zanim zdecyduję się coś kupić, zastanowić się, czy ja naprawdę tego potrzebuję. I działając w ten sposób, ale też znając pewne triki sprzedażowe, warto jest świadomie dokonywać wyborów, bo też myślę, że nie potrzebujemy wszystkich tych produktów, które czasami kupujemy emocjonalnie, bo taki jest trend, bo przyszliśmy do sklepu w takim, a nie innym nastroju, więc to jest absolutnie kluczowe.
No tak, presja konsumpcjonizmu, z którą się mierzymy, jest chyba największa jak do tej pory generalnie w historii i tych sztuczek marketingowych, ciągłych promocji, ale też mówienia nam, że są jakieś trendy na przykład w modzie, za którymi powinniśmy nadążać, jest całkiem sporo. Czy masz jakieś podpowiedzi, jak się przed tym bronić, jak czegoś nie kupować? Bo czasami wydaje nam się, że kupujemy tanią rzecz w promocji, a później okazuje się, że to wcale nie jest oszczędność dla portfela, bo ta rzecz jest nam albo niepotrzebna, albo zupełnie nie pasuje do wszystkiego innego i w efekcie te koszty, które ponosimy, są większe niż zakładaliśmy.
Kupować świadomie i nie w jakichś trudnych emocjach, które są dla nas w danym momencie, tylko właśnie czekając, zadając sobie pytanie, czy ja naprawdę tego właśnie potrzebuję, ale też sprawdzając marki, z których korzystamy. Badania pokazują, że nawet około 61% konsumentów wybiera te marki, które działają w sposób zrównoważony, które korzystają ze zrównoważonych opakowań, które są tymi markami, które działają lokalnie, więc myślę, że teraz taki też trend i ta presja względem firm dotycząca zrównoważonego rozwoju też da duży pozytywny efekt. Nie kupować ponad miarę, tylko kupować to, co zużyję, to, co jest mi potrzebne, a nie to, co później będę musiała wyrzucić. I stawianie jednak na to, co może ulec recyklingowi, z czego możemy jeszcze skorzystać po raz kolejny. No i to, co jest absolutnie energooszczędne.
Właśnie, bo wspomniałaś o tym, że mamy wpływ na marki, że jako konsumenci mamy głos, a czasami wydaje nam się, że te działania, które my podejmujemy, mogą nic nie znaczyć, no bo jakby w skali globalnej Przedsiębiorstwa, koncerny, firmy też produkują dużo zanieczyszczeń, ale tak jednak do końca nie jest. Ten wpływ mamy chociażby głosując naszymi portfelami i dokonując właśnie wyborów firm i marek.
Absolutnie tak. Mam takie wrażenie, że firmy coraz częściej chcą działać w sposób zrównoważony, chcą wspierać właśnie coraz częściej też bioróżnorodność, wspierają też w ramach swojej społecznej odpowiedzialności biznesu i my jako konsumenci, którzy świadomie dokonują wyborów, pokazujemy też w badaniach, że tego właśnie oczekujemy, że jesteśmy gotowi zapłacić nawet więcej za jakiś produkt, jeśli mamy świadomość, że niesie on za sobą z jednej strony pozytywny wpływ na środowisko, czy chociaż zredukowany wpływ na środowisko, a z drugiej strony wspiera też inicjatywy takie jak właśnie chociażby sadzenie drzew czy sianie wspólne łąk.
Tę kwestię finansów możemy też pokazać z drugiej strony, bo z jednej strony ekologia i ochrona środowiska, podejmowanie takich działań w ramach naszego gospodarstwa domowego to są oszczędności dla portfela, ale z drugiej strony skutki zmian klimatycznych powodują, że nasze codzienne wydatki, koszty, które ponosimy jako konsumenci, stale rosną i czasami w takim codziennym biegu nawet sobie nie uświadamiamy tych powiązań. No ale na przykład z powodu skutków zmian klimatycznych rosną ceny żywności. Czy jesteś w stanie wskazać jeszcze inne przykłady, jak te zmiany klimatyczne przekładają się na to, że nasze koszty życia są coraz większe?
Tak, jak najbardziej. Koszt żywności, o których wspomniałaś, prawdopodobnie będzie też tak, że i korzystanie z wody będzie coraz droższe. Dzisiaj są też rozwiązania wspierane przez samorządy, jak chociażby zbieranie deszczówki, którą później możemy podlewać ogródki. Bardzo często jest też tak, że cena za śmieci, jeśli segregujemy te śmieci, czy chociażby kompostujemy u siebie na ogródku, jesteśmy w stanie uzyskać jakąś preferencyjną stawkę, którą też ustalają, prawda, gminy. Ale też to niesie za sobą daleko idące konsekwencje, to znaczy nawet jeśli dzisiaj ten portfel nie odczuwa tego aż tak bardzo, to na pewno w przyszłości, kiedy ten dostęp do tych naturalnych dóbr będzie coraz bardziej ograniczony, będzie coraz bardziej widoczny. Ale myślę też, że można zauważyć dzisiaj nawet na balkonach panele fotowoltaiczne, które powodują, że ta energia jest tańsza. Koszty ciepła, koszty energii są bardzo odczuwalne, a kiedy korzystamy z tych źródeł odnawialnych energii, jesteśmy w stanie jak najbardziej to ograniczyć. Jeśli będziemy też ograniczali zmiany klimatyczne, to też temperatura będzie wolniej wzrastała na całym świecie.
Więc też będziemy mieli mniejszą potrzebę chłodzenia, które też jest realnym kosztem. Mówi się przecież o tym, że coraz więcej mieszkań będzie w przyszłości wyglądało w ten sposób, że będzie obowiązkowy klimatyzator w środku, a być może i zasady budownictwa się zmienią, bo i z innych materiałów będzie trzeba budynki tworzyć i infrastrukturę, ale też przyszłościowo zmiany klimatyczne niszczą i infrastrukturę drogową, i infrastrukturę, z której korzystamy, a można też zaoszczędzić przecież chociażby uprawiając zioła czy warzywa na ogródku czy na balkonie w jakiejś małej rabatce.
Wspomniałaś już trochę o tych długofalowych skutkach, ale też wydaje mi się, że nie do końca sobie uświadamiamy, bo jakby skalę tego, co może się dziać w kolejnych kilkunastu, kilkudziesięciu latach, bo mam wrażenie, że w tej przestrzeni publicznej dużo mówi się o wzroście temperatur, o kataklizmach, o zagrożeniu dla różnych gatunków roślin i zwierząt, ale długofalowo pewnie pojawią się też na przykład problemy z ruchami migracyjnymi, bo przypuszczam, że będą takie rejony świata, w których obecnie ludzie żyją, a za lat kilka, kilkanaście będzie zbyt gorąco. Czy możesz o tych długofalowych skutkach opowiedzieć jeszcze troszeczkę więcej?
Jasne, okazuje się, że w Afryce każda powódź czy susza zwiększa niepewność żywnościową nawet o 20%. I oczywiście jest tak, że taka zwiększona niepewność będzie też rodziła w ludziach potrzebę migracji. Badania pokazują, Europejska Sieć Migracyjna mówi o tym, że do 2050 roku aż 143 miliony migrantów klimatycznych będzie tak naprawdę próbowała przedostać się do Europy ze względu na to, że klimat po prostu nie pozwoli im żyć w miejscu, z którego pochodzą i do którego są przywiązani. Więc te skutki będą bez wątpienia dramatyczne i pewnie powinniśmy być też na nie przygotowani. To też zmieni w całości podejście, chociażby tak jak mówiłyśmy, do budownictwa, ale też i do zdrowia psychicznego, bo coraz częściej pojawia się aspekt takich lęków ekologicznych, które wiążą się z tym, że możemy obawiać się, my tego pewnie w Europie jeszcze tak nie odczuwamy, ale przecież strach o to, czy będzie czysta woda, czy będzie dostęp do tej czystej wody, może z biegiem lat być coraz większy i też powodować różne kryzysy psychiczne.
Mhm. A jeśli chodzi o zagrożenia zdrowotne, bo też ten klimat się zmienia i jakby choroby, które nam grożą, w związku z tym też się zmieniają, prawda?
Absolutnie tak. Jak spojrzymy na lata 90., to dużo mniej było osób, które umierały na choroby związane właśnie ze zmianami klimatycznymi. Badania tak mniej więcej szacują, że nawet 167% osób po 65 roku życia, więcej niż w latach 90., umiera na choroby, które mają swój związek ze zmianami klimatycznymi, z ociepleniem klimatu, czy chociażby z zanieczyszczeniem powietrza.
Trochę tak się zrobiło pesymistycznie, ale spróbujemy wrócić do tych bardziej optymistycznych też aspektów i tego, co możemy robić dla ochrony środowiska i ekologii, bo wbrew pozorom te działania mogą być nie tylko skuteczne, ale też przyjemne, tak jak na przykład sianie łąk kwietnych czy sadzenie drzew. Czy mogłabyś opowiedzieć jeszcze trochę właśnie o tym, co możemy robić, zwłaszcza w dużych miastach, bo zbliża się lato, temperatury robią się coraz wyższe, w sumie już teraz, a ten upał jest szczególnie w miastach dotkliwy. I czy my jako mieszkańcy możemy coś sami zrobić, żeby tę sytuację troszeczkę poprawić i poprawiać nasz komfort życia?
Jasne, ja uważam, że w ogóle presja ma sens. To znaczy taka presja, która jest oczywiście racjonalna, ale też wymaga od samorządowców, od władz miast tego, żeby przestrzenie były w jak najbardziej zielony sposób zagospodarowane. Wbrew pozorom to, co robimy, czyli sadzenie drzew czy łąk kwietnych, stawia przed nami największe wyzwanie w postaci samorządów, które nie zawsze są otwarte na działania i zagospodarowanie przestrzeni w sposób zielony, więc to na pewno jest bardzo ważne. Ważne jest też to, że możemy sami uczestniczyć w takich akcjach, możemy sami posadzić łąkę kwietną, która jest w naszym zasięgu, która absolutnie zmienia klimat, to znaczy jest świetną retencją wody, bo kiedy dzisiaj mamy problemy z powodziami, to właśnie tereny zielone powodują, że jest większe pochłanianie tej wody i ta retencja jest bardziej naturalna, więc będzie to też ograniczało powodzie. To daje też życie zapylaczom, które pszczoły przecież są też bardzo ważnym elementem naszego środowiska, ale ma też względy estetyczne, więc na pewno angażowanie się w takie akcje, ale też edukacja dzieci, które rozpoczynają swoje życie na tej planecie i do których należy przyszłość. Ale też korzystanie z mikromobilności, czyli takich środków transportu, które nie generują CO2, czyli jeżdżenie na rowerze, jeżdżenie na hulajnodze, korzystanie właśnie może i nawet ze spacerów, które przecież też mogą być przyjemne. Więc takie małe, codzienne ruchy, zagospodarowanie tej zielono-błękitnej infrastruktury i dbanie o to. Coraz częściej są też zielone budżety obywatelskie, więc warto tutaj też zachęcić wszystkich obywateli do głosowania właśnie na takie projekty, które zmienią przestrzeń na bardziej przyjazną środowisku.
No właśnie, bo do tej pory w przestrzeniach miejskich i w naszych ogródkach jednak królowały trawniki. Wy zachęcacie do siania łąk kwietnych. Troszeczkę już opowiedziałaś o tych korzyściach. Czy poza retencją wody i wspieraniem zapylaczy łąki kwietne mają jeszcze jakieś przewagi i korzyści? Dlaczego warto się zastanowić nad łąką kwietną zamiast trawnika?
Jasne, przede wszystkim są bardzo bioróżnorodnym siedliskiem, więc pomagają odbudować ten ekosystem, przez to, że są to bardzo różne gatunki.
Nie wymagają podlewania w tak dużej mierze jak trawniki, więc też to zużycie wody jest niższe, ale też obniżają temperaturę. Dużo niższa jest temperatura, kiedy nie mamy tych wysp ciepła, które mogą zwiększać temperaturę w mieście nawet o około powiedzmy 4-5 stopni Celsjusza, także bardzo dużo, szczególnie przy tych upałach, ale są też naturalnym mieszkaniem dla wielu organizmów, więc ja osobiście zachęcam właśnie do łąk kwietnych, które też pięknie wyglądają, więc myślę, że to też takie walory.
Bo taką łąkę kwietną możemy nawet sobie wysiać w skrzynkach na balkonie czy na tarasie, prawda?
Absolutnie tak, możemy ją wysiać w każdym miejscu i ona też naturalnie potem sama kontynuuje to sianie, to znaczy powstają nowe nasadzenia, więc to jest absolutnie świetny pomysł, żeby to zrobić. Można ją urozmaicić jakimiś cebulami pięknymi, które też będą ten walor ładnego zagospodarowania przestrzeni spełniały.
Przyznam, że jak jechałam na nasze spotkanie, to mijałam sporo takich trawników gdzieś przy drogach, na przykład jakieś rondo, na którym oczywiście była posadzona trawa, albo innych zielonych terenów i zastanawiałam się, jak to wygląda, jeśli chodzi o pielęgnację takiej łąki i jak to wygląda, jeśli chodzi o, powiedzmy, jej wytrzymałość. Czy ona jest odporna na warunki atmosferyczne, czy ona by przy takiej gdzieś przy drodze przetrwała, czy jednak ten trawnik byłby bezpieczniejszym rozwiązaniem.
Ona jest oczywiście samowystarczalna, więc tutaj ten ekosystem się tworzy w całości sam. Natomiast jeśli ważne są dla nas też walory estetyczne, to pewnie należałoby ją troszkę przyciąć w odpowiednim momencie, bo jak spojrzymy na te łąki kwietne, które wzrastają, one wzrastają w bardzo może dziki sposób, może to jest odpowiednie słowo, i faktycznie jeśli nam zależy na takim bardzo uporządkowanej przestrzeni, to na pewno warto jest trochę pielęgnacji poświęcić tej właśnie łące. Natomiast one absolutnie są siedliskiem życia, więc kwitną nowe rośliny, zapylacze robią swoją robotę i absolutnie nie trzeba się nią martwić.
Okej. Wspomniałaś już troszeczkę o edukacji najmłodszych. Jesteś też wykładowczynią akademicką i właśnie o edukację najmłodszych chciałam cię jeszcze trochę podpytać, bo mam wrażenie, że taka praca od początku u podstaw jest szalenie istotna, żeby te prawidłowe postawy i nawyki kształtować. I tak sobie myślę, że bardzo ważne jest, żebyśmy my jako dorośli dawali dobry przykład, że bardzo ważne jest to, żeby zarażać dzieci miłością do natury, bo jak coś kochamy, coś robi na nas wrażenie, to chcemy o to dbać i nie będziemy tego niszczyć. Czy są jeszcze jakieś inne rzeczy, jak edukować dzieci, jak je uwrażliwiać na środowisko?
Pięknie o tym powiedziałaś i absolutnie zgadzam się z tym, co powiedziałaś.
Uważamy, że najważniejsze jest to, żeby edukować przez praktykę. Że jeśli dzieciaki zobaczą tą cebulkę, którą wkładają w wykopany wcześniej przez siebie dołek, jeśli zobaczą, że wsadzenie tego drzewka nie wymaga aż tak dużego zaangażowania, ale też będą wiedziały, że to jest drzewko, które one posadziły, gdzie mogą przyjść za pół roku, za rok, zobaczyć czy tą właśnie wysianą łąkę, czy to drzewko, to będą absolutnie bardziej związane z naturą. Na pewno warto jest też budować takie zaangażowanie emocjonalne, pokazywać dzieciakom, że to jest tak naprawdę życie, że mają wpływ na to, jak to życie na naszej planecie się kształtuje. My ich nazywamy naszymi superbohaterami. Mamy dla nich zawsze właśnie dyplomy superbohaterów, ale też myślę, że takie budowanie zaangażowania emocjonalnego, czyli pokazywanie im, że są tu też zwierzęta, że natura jest domem dla zwierząt, że to jest też ich odpowiedzialność, jest tym, co buduje w nich takie poczucie związania z naturą i na pewno taki sposób działania, ale w sposób taki właśnie miły, nieprzymuszający. No i oczywiście przez dobre przykłady, które my jako ich starsi przyjaciele czynimy, to jest też dobra ścieżka w tej kwestii.
No tak, bo to do nich należy przyszłość i o to jako dorośli też musimy dbać.
I oni też urządzą nam naszą przyszłość, kiedy będą się angażować, no także w kwestie związane ze zmianami klimatycznymi.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Była to dla mnie ogromna przyjemność. Mam nadzieję, że dla Państwa również. Dzisiaj moim i Państwa gościem była Milena Kowalska, wiceprezeska zarządu Fundacji One More Tree Foundation.
I ja bardzo dziękuję. Dla mnie to była także ogromna radość.